Jeszcze tak na samym wstępie tego materiału dziękuję Wam bardzo serdecznie, że dobiliście na moim kanale 10 subskrypcji, a tak dokładnie 11 subskrypcji w niecały dzień, bo obiecałem Wam wczoraj w filmie, że do dzisiaj do 8 rano dobijecie na moim drugim kanale Kozak Plus 10 subskrypcji, teraz zrobię Wam konkurs. No i muszę się wywiązać z obietnicy, więc będzie konkurs fanartowy. Musicie w ogóle tak. I ja już Wam mówię, na czym będzie ten konkurs polegał. Okej, także będzie to konkurs fanartowy i jedyne, co musicie zrobić, żeby wziąć udział w tym konkursie, no to musicie tak, narysować swojego ulubionego youtubera, wysłać mi pracę, którą zrobicie, możecie zrobić na komputerze, na kartce, technika dowolna. No i musicie wysłać mi ją na maila, który teraz właśnie się wyświetla tutaj na ekranie. Mail będzie też może w opisie, ale ten, co się wyświetla teraz na ekranie, na niego wyślijcie właśnie pracę. Czas macie do właśnie niedzieli, więc no czasu jest mało, zostały 2 dni. W 2 dni, jeżeli Wam zależy na tym, żeby wygrać konkurs, no to w niedzielę ogólnie będzie koniec już tego, koniec zgłoszeń prac i w poniedziałek będzie film właśnie z wyników tego konkursu, więc rysujcie swojego ulubionego youtubera bądź youtuberkę, <laughs> więc no i jestem jeszcze raz wam mega wdzięczny za te 10 subskrypcji na drugim kanale, a teraz już przechodzimy do filmu, czyli do samochodów Neymara. Zapraszam.
Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now.